Diana Reiter, architektka miasta Krakowa, urodziła się w Drohobyczu, skończyła Politechnikę Lwowską. Tutaj na początku lat dwudziestych przybyła z mamą, zamieszkała w Krakowie najpierw przy ulicy Syrokomli, a pod koniec lat trzydziestych zamieszkała przy ulicy Królewskiej w modernistycznym budynku, w którym teraz znajduje się sklep Lewiatan. Pracowała niedaleko przy ulicy Pomorskiej, pracowała w biurze architektonicznym. Natomiast jest bardzo znana z tego, że w momencie, kiedy był ogłoszony konkurs na projekt Biblioteki Jagiellońskiej, wraz ze swoimi wspólnikami zajęli trzecie miejsce. Mogą Państwo porównać, czy jej realizacja, czy realizacja, która dalej stoi przy alejach, która z nich jest lepsza, więc proszę, tutaj pozostawiamy Waszej ocenie. Co zaś się tyczy jej dalszego życia, z początkiem drugiej wojny światowej dalej pracowała przy tym, w tym biurze architektonicznym przy ulicy Pomorskiej. Natomiast w czterdziestym pierwszym jej adres zamieszkania zmienia się już na Podgórze, czyli getto, a w czterdziestym trzecim roku nie wiemy jak, ale ginie w obozie pracy Płaszów. Jej postać pojawia się w, najpierw w książce Thomasa Keneally Arka Schindlera, a później w filmie Stevena Spielberga Lista Schindlera. Tam jest pokazane, że po tym jak ona zgłasza braki w wadliwej konstrukcji przy budowie baraków, a Amon Göth każe ją rozstrzelać, a potem każe w filmie każe te baraki tak naprawić. Więc to jest, myślę, scena, która utknęła mocno każdemu i każdej, kto oglądał ten film. Natomiast z tego, co udało się nam dowiedzieć, została zakatowana. Jej budynek, oprócz tego, który Państwo widzą, jeszcze budynek jej projektu znajduje się przy ulicy Belina Prażmowskiego.